Okej, cześć, jestem Micro. Dobra, przepraszam. Klikamy sobie Start Game, to jest GTA 3. Pierwsza gra od Rockstar Pierwsza seria Pierwsze GTA, które jest w 3D. Tak. Klikamy sobie Start Game. Okej. Wy sobie obejrzyjcie tutaj filmik teraz.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl, and you? You're just small time.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Come on! Senor Dickhead. It's no problem to kill you. You gonna be sorry. Aye, aye, get lost.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Okej, czyli jesteśmy. Tak jak mówiłem, to jest pierwsze GTA, które jest w 3D. I co my tu mamy? Zaczynamy w Liberty City. Oczywiście grafika nie jest jakaś oszałamiająca, ale jak komu się podoba. A czekajcie. Opcje. Audio. Okej. Okej. Jedna kreseczka może to jest mało, ale jednak coś tam robi. Rzecz najbardziej denerwująca w całym GTA, czyli samochody. Tutaj jest taki skrót, który nie jest na radarze, bo nie musi być. Ok, jedziemy tutaj do naszej kryjówki. Do naszej pierwszej bazy. Nie czytałem sobie dokładnie o tym całym o tej całej fabule, bo jak i całego GTA 1, jak i GTA 2, jak i GTA London nie przeszedłem.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Tak, nie znam fabuły, tak więc na jakimś wiki później przeczytam. Czyli tam pisało, że jak nie jesteśmy podczas misji, to możemy sobie wejść, zapisać grę
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work.
i wtedy
Come on, let's head over there.
czas się przesuwa o 6 godzin. O 6 godzin, tak. Czyli na przykład jakby była teraz 6, to by była 12 i tak dalej. Teraz przyjechaliśmy do Luigiego
Let's go around the back and use the girls' door.
i rozpoczyna się misja Luigi's Girls. Czyli dziewczynki Luigiego. Na początku
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
było takie what the fuck, Luigi, przecież on jest z Mario.
Say hello to 8-Ball, lady.
8 Ball's got some business upstairs. But maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel. If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
Czyli mamy trzymać ręce na kierownicy, żeby się nie zabawiać z tą kobietą, bo ona pracuje w agencji towarzyskiej Luigi'ego. Ogólnie jakieś radio sobie puszczę. Radia nie działają. Tu uważajmy. Okej. Chodź, Misty. Jezu, jak ona wolno.
Hi, I'm Misty.
Hi, I'm Misty. Jakby szła do tego, do łóżka, to też by tak wolno szła? Że co, że nie wiem, seksualność by podrosła do 90 czy co? Nie wiem, nie wnikam. Odcinki będą tak po 10 minutek, czyli 2-3 misje.
Damn foreigners.
O! 1500. Tak naprawdę pierwszy raz... Nie. Drugi raz przechodzę tą grę. Za pierwszym razem jej nie przeszedłem, bo się zdenerwowałem, bo na jednej misji się zatrzymałem i nie mogłem jej przejść. Myślę, że teraz nam się uda. Mi się uda.
Luigi said to give you this, so here, take it.
There's a new high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor.
Aha, teraz będziemy...
Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult.
Aha, czyli mamy pojechać po kolesia, który się nazywa Spank, czy coś w tym stylu. To bierzemy za bat. To jest kij baseballowy. Tak, pamiętam. I mamy zabić tego Spanka, bo...
Come on then.
Kuruma. No wiem, przeczytałem to jako kurwa. Ach, te dzieci.
Zapewne teraz starsi użytkownicy sobie pomyślą: ach, te dzieci, co ich teraz uczą? Kurczę, prawie wjechałem w policję. Tak nie może być. Kurczę, tylko nie w policję. Ja nie lubię wjeżdżać w policję, policja jest zła. No chyba, że wpiszemy sobie kod. Że co, tak szybko się go pozbyliśmy? Dokładnie nie wiem, ile jest teraz czasu, ale zgaduję, że gdzieś około 9 minut. Tak, gdzieś około Tylko proszę cię, proszę cię. Jest. Nie. Nie. Dobra. Kurczę.
You from the Teamsters. What's up, B?
Na szczęście tu jest blisko ten szpital. Wezmę jakiś samochód. Your health is displayed in the orange in the top. Kiedy jesteśmy wasted, czyli pokonani, czy coś w tym stylu, wracamy do szpitala. Doktorzy, doktorki, że tak ujmę to, zabierają nam trochę kasy w międzyczasie. Doktorek. Cześć, doktorku. A, fuck. Dobra, szybko, szybko. Chcę jeszcze skończyć to. Nie wsiądziesz. To ja sobie zapiszę zaraz tą grę teraz. I będziemy widzieć się w następnym odcinku. Okej, drifting. Ja sobie teraz po odcinku sobie poszukam jakiejś broni. Oczywiście nie będę wpisywał jakichś, nie wiem, kodów o guns, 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 czy coś w tym stylu, bo to nie ma dla mnie największego sensu. Slot piąty albo slot pierwszy. Jest, okej. Tak więc dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć!